Cześć, z tej strony Iwona.
I Adam.
Blog pełną parą znadplanszy.
Witamy Was w kolejnej recenzji pełną parą.
Tym razem mister Jack.
Gra dedukcyjna, nasza pierwsza gra dedukcyjna.
Nasza pierwsza, tak.
Kupiliśmy już dość dawno pierwszą edycję, później, później pojawiła się nowa, a teraz wydaje tą nową edycję ponownie Rebel w wznowieniu, razem z dodatkiem.
Mhm. I o tej grze będziemy dzisiaj rozmawiać.
Tak, to dobra okazja, żeby o mister Jacku przypomnieć, bo jest to gra już dość stara, wydana wiele lat temu, a mimo wszystko okazuje się, że nadal przyjemnie się w nią gra.
Mhm.
Mimo upływu lat mechanika się niespecjalnie zestarzała.
Tak. Nie zestarzała się.
Oprawa też, bo ją zmienili.
Mhm.
Więc jest lekko nowa.
<laughs> Lekko.
Lekko. Lekko, ale jednak. <laughs> Więc przechodzimy teraz do naszego już standardowego wstępu, <laughs> który stosujemy w każdej recenzji, czyli co przykuło naszą uwagę do Jacka.
Mhm.
Iwona, co przykuło twoją uwagę do Jacka?
E, przede wszystkim temat.
No, chyba tak, bo te, wtedy, kiedy kupowaliśmy Jacka po raz pierwszy, to te detektywistyczne seriale wchodziły w taki trochę renesans.
Mhm.
To chyba jeszcze nie był nowy Sherlock, ale na pewno było już Whitechapel i kilka innych seriali.
Mhm. Ale tak, tak. Pojawiały się te seriale. Mhm.
I tak jakoś zostaliśmy skuszeni. A że zawsze gry detektywistyczne przykuwały naszą uwagę, no to musieliśmy ją sprawdzić. Szczególnie, że to była gra dwuosobowa.
Mhm.
A wtedy mieliśmy fiksację na funkcję gier dwuosobowych.
Dalej trochę mamy.
No, dalej mamy trochę, ale wtedy tak już bardzo szukaliśmy gier tylko dla dwojga.
<laughs> Bardzo. Mhm.
I mister Jack właśnie tym przykuł naszą uwagę, że był grą stworzoną tylko dla dwóch osób, więc była gwarancja, że będzie działał dobrze w dwie osoby, a nie tylko jako doklejony wariant, prawda?
Dodatkowo temat, detektywistyczna rozgrywka.
Tak, i możliwość wcielenia się w obie strony konfliktu, można tak powiedzieć, bo oczywiście tematem mister Jacka jest pojedynek między detektywem a tytułowym Jackiem, czyli Kubą Rozpruwaczem.
Mhm. Mhm. Tak. I możemy się wymieniać tymi rolami.
Tak, raz możemy zagrać jako Jack, a raz jako detektyw. A nawet wskazany jest, żeby w jednym posiedzeniu zagrać pełną taką jakby parę, tak?
Zamieniać. Mhm.
Czyli <laughs> raz ja gram detektywem, a raz ty nim grasz. I Jackiem tak samo.
Mhm.
Wtedy możemy mniej więcej mieć takie, powiedziałbym, wyrównane szanse, żeby ocenić, kto wygrał.
Mhm. No tak, to aż się prosi, żeby przetestować to w dwie strony.
<laughs> Żeby zrobić tak. No bo wtedy, wtedy to jakby ma najwięcej sensu. Zresztą też ta nowa edycja, którą teraz wydano, z troszkę zmienioną planszą względem pierwszej edycji, została podyktowana właśnie tym, że sam autor, czyli Bruno Cathala, stwierdził, że no chyba jednak Jack ma trochę za trudno i trzeba trochę tą planszę przeprojektować, żeby wyrównać ten taki balans rozgrywek czy zwycięstw między Jackiem a, a detektywem.
Mhm. Detektywem. Mhm.
No i faktycznie ta plansza jest zmieniona, o czym powiemy troszeczkę później, co tam zostało poprzesuwane na tej planszy.
Ale nim do tego przejdziemy, żebyście w ogóle zrozumieli ten opis planszy, to musimy krótko opowiedzieć tak naprawdę, czym Jack jest, tak?
O czym mówimy? <laughs> Mhm.
Czyli jak się w tą grę tak naprawdę gra. Jest to gra dedukcyjna, a właściwie gra z elementami dedukcji dla dwóch osób, gdzie mamy osiem postaci, które bierze udział w rozgrywce i na początku każdej partii jedna z tych postaci zostaje wybrana jako Jack, tak?
Mhm.
Czyli, czyli ten tytułowy Kuba Rozpruwacz.
Mhm.
I gra, osoba, która gra Kubą Rozpruwaczem, wie, kto nim jest, tak? Czyli wie, kim jest, wie, kim musi uciec z dzielnicy Whitechapel, bądź tak długo ukrywać się przed detektywem, żeby, żeby zwyciężyć.
Detektyw. Mhm.
Bo takie są jakby warunki zwycięstwa dla Jacka: ucieczka z, z planszy, bądź y, lawirowanie gdzieś po planszy, żeby tylko detektyw się nie dowiedział, kim on jest i go nie oskarżył.
Mhm. Wodzenie za nos.
Tak, dokładnie. Wodzenie za nos. A detektyw musi go złapać, tak?
Mhm.
Taki, taki jest cel zwycięstwa detektywa. I robimy to na takiej planszy, która jest podzielona na heksy. Na tej planszy kładziemy pionki postaci w formie takich drewnianych dysków z naklejkami.
Mhm.
Każdy dysk ma dwie strony i na jednej stronie jest osoba winna, na drugiej niewinna, tak?
Mhm. Jedna strona jest kolorowa, a druga strona jest yy, tak, szara.
Wyszarzona, tak, celowo, żeby można było to oznaczać.
Mhm.
I w kolejnych rundach, postępując raz Jack, raz detektyw, raz Jack, raz detektyw, wybieramy sobie takie specjalne karty, które aktywują nam te pionki.
Mhm.
W niektórych turach zaczynamy od jednej karty dla detektywa, następnie dwie Jack i potem detektyw, a w innych na odwrót. I tak robimy to kolejno.
Na odwrót. Mhm.
Co drugą turę tasując wszystkie osiem kart, tak? Bo najpierw mamy cztery do wyboru, potem te cztery, które zostały jeszcze nie wybrane, a potem wszystkie razem tasujemy i ponownie.
Tasujemy.
I tak sobie robimy przez kilka rund, aż osiągniemy jeden z warunków zwycięstwa. A te postacie mogą się po planszy poruszać, zazwyczaj muszą się poruszyć i mają też swoje specjalne zdolności. Mogą przestawiać, czy tam zapalać latarnie na ulicach, sprawiając, że więc więcej światła na planszy.
Mhm.
Mogą przestawiać blokady drogowe, które sprawiają, że niektóre miejsca są niedostępne i nie można przez nie uciec.
Mhm. Przestawiać wejście do...
Otwierać włazy do kanału, gdzie można przechodzić między kanałami po planszy i jakby robić sobie takie skróty.
Tak. Mhm. Przechodzić przez ściany.
Tak, niektóre mogą przechodzić przez ściany, czy tam po prostu przechodzić przez zamieszkałe budynki.
Jak duch.
<laughs> Bardziej o to chodzi, że mają, mają dostęp do, jakby znają się z mieszkańcami i mogą, mogą, przepuszczają ich mieszkańcy przez swoje mieszkania.
No. Mhm.
<laughs> No i ja to tylko, dzień dobry, <laughs> ja to tylko mordercy szukam, proszę się nie zwracać uwagi.
Cześć, ja tu tylko przejdę sobie. Mhm.
No więc to postacie po prostu w jakiś sposób naginają ogólne zasady ruchu rozgrywki i sprawiają, że na planszy coś się dzieje ciekawego.
Mhm.
A żeby Jack uciekł, i to jest bardzo ważna zasada, po, pod koniec każdej tury, czy tam pełnej, pełnej rundy, Jack mówi, czy jest widoczny, czy nie.
Mhm.
I to jest jakby główne clue całej rozgrywki, bo żeby Jack mógł uciec z dzielnicy Whitechapel, musi być niewidoczny, tak?
Musi być niewidoczny.
Czyli musi to zrobić ukradkiem. A żeby był niewidoczny, nie może stać przy żadnej postaci innej na polu obok niej, ani nie może stać obok żadnej latarni.
Mhm.
Bo jeżeli tak jest, to jest oświetlany przez światło i jest widoczny, więc Jack tak musi lawirować między tymi pionkami innych postaci i elementami na planszy, żeby być niewidocznym, ale też, żeby więcej niż jeden pionek był niewidoczny.
Jest widoczny.
Ponieważ jeżeli...
Od razu się odkryjemy wtedy.
Tak, dokładnie, bo jeżeli zostanie tylko jeden pionek niewidoczny, to będzie Jack i detektyw zapyta, czy Jack jest widoczny, czy nie.
Mhm.
<laughs> Jack mówi, że jest niewidoczny, no to wtopa, bo jest jedna osoba.
Wtopka.
Więc tutaj trzeba balansować między tym, jak szybko chcemy się jakby do wyjścia dostać, a tym, jaką zmyłkę zastosować, żeby detektyw myślał, że to inna postać ucieka, a nie my.
Mhm. Mhm.
Tak? Czyli trzeba tak robić, żeby zawsze ten balans postaci niewidocznych i widocznych był mniej więcej równy, bądź przechylony na naszą stronę, żebyśmy sensownie mogli się gdzieś w tłumie podejrzanych ukryć.
Tak. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Bo oczywiście detektyw zapamiętuje z rundy na rundę, kto już był niewinny w danym momencie i sobie ogranicza tą pulę osób, które ściga.
Chociaż czasami może się to po...
No, czasami się może pomylić, no ale to jest właśnie część tej gry, że też trzeba zapamiętywać.
pomylić. <laughs> Mhm. Tak.
No i tak sobie ta gra działa. Nie jest to gra bardzo trudna, bo jedyną rzeczą, którą tak naprawdę musimy zapamiętać, jest kwestia zdolności tych postaci.
Mhm.
Które z nich mają obowiązkową zdolność, którą można użyć przed ruchu, którą po ruchu, ale poza tym same zasady są banalnie proste, jest to tylko kwestia wybierz postać, rusz się na planszy, użyj lub nie zdolności i tak naprzemiennie.
Mhm. A te zdolności też są e, oznaczone na karcie postaci.
Symbolami, tak?
Tak.
A oprócz tego jeszcze są wyjaśnione w instrukcji, jest też taka kwestia pytań i odpowiedzi, więc zasadniczo wielu pytań do mister Jacka się nie ma grając, tak?
Mhm.
Bo wszystko jest praktycznie w zasadach wyjaśnione. A i sama rozgrywka jest bardzo króciutka, bo trwa około dwudziestu minut na partię, no chyba że bardzo, bardzo, bardzo myślimy.
Mhm.
I trzeba dodać tutaj, że no może się nam to zdarzyć, ponieważ Jack jest raczej grą, która dość, mimo że jest dość prosta, to jednak zwoje troszkę przepala, bo trzeba analizować, czego nie zrobić, żeby się nie podłożyć czasami, grając Jackiem, a detektywem trzeba analizować, jak te postacie układać, żeby jak najlepiej sobie zawęzić grono podejrzanych, albo jak najlepiej utrudnić potencjalnemu Jackowi ucieczkę.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc nie jest to wcale gra banalna, mimo że jest dość prosta w zrozumieniu. I to na pewno jest jej duży plus.
Plus, tak.
Z drugiej strony, jak na swoją prostotę, no ma dość kontrowersyjny temat, prawda? Bo jednak szukanie mordercy <laughs> w dzielnicy Whitechapel nie jest jakby tematem, który można by zaprezentować na przykład dziecku.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli chcemy grać z dziećmi, to lepiej jest mister Jacka przedstawić jako jakiegoś złodzieja na przykład, a nie mordercę, więc nie, nie ma tutaj większego problemu, żeby jakby przed młodszymi odbiorcami ukryć faktyczny temat tej, tej rozgrywki i, i nie mówić, że właśnie gonimy seryjnego mordercę <laughs> prostytutek.
Tak. Mhm. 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 Tym bardziej, że nic na kartach nie wskazuje na to, że jest to morderca, tak?
<laughs> Że, że jest jakimś wielkim mordercą, tak? To jest po prostu zakapturzona postać na karcie i, i tyle, więc Od strony rozgrywki jak najbardziej można w tą grę zagrać z dzieciakami, bo i postacie, którymi kierujemy, to po prostu policjanci, jakiś detektyw, czy Sherlock Holmes między innymi, jakaś osoba, która zapala latarnię, jakiś magik, więc jak najbardziej są to postacie neutralne dość, więc można spokojnie z dziećmi sobie w mister Jacka również zagrać.
Mhm. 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 Mhm.
No i tak sobie wygląda rozgrywka, jeżeli chodzi o takie najogólniejsze zasady. A teraz sobie przejdziemy do naszych kilku punktów, które tą rozgrywkę oceniają w kategoriach różnych, tak?
Mhm.
I pierwszą tą naszą standardową rubryczką jest tematyczność. Jak oceniasz tematyczność mister Jacka, Iwona?
Bardzo wysoką.
Tak?
Tak.
Aż tak?
No może kwestia tego, że no tak jak mówiliśmy przed chwilą, niekoniecznie to, tak, niekoniecznie to musi być morderca, może to być złodziej, ale jest to wszystko osaczone, o, otoczone w tym kręgu właśnie sprawy, tak, detektywistycznej i, i Sherlocka, tak, więc ja czuję, tak.
Że się wczuwasz. Hm. Takich detektywistycznych tematów. No i plansza też fajnie wygląda. Więc, więc czujesz, czujesz ten temat. No, trzeba przyznać, że to napięcie, które jest w czasie rozgrywki,
I te uliczki, y, przez które przechodzimy, uciekamy, tak, to są też w takim stylu właśnie y, ówczesnych czasów.
uciekasz.
Y, tak, te latarnie y, i stroje tych postaci też y, wskazują na konkretne czasy, więc jak najbardziej.
No, jak najbardziej jest to... Tak, tak, tak. Zdecydowanie nowa plansza wygląda lepiej. Zgadza się. Oprawa nowej edycji yy, całkiem nieźle wpływa na klimat, mimo że cały czas utrzymuje się w takim tonie lekko gry, nie wiem, dziecięcej, tak można powiedzieć trochę, bo taka jest kreskówkowa ta oprawa, ta plansza taka podzielona na te heksy, jak taka standardowa, więc tu mogli jeszcze coś poprawić, ale sama plansza jest ładniejsza.
No, no tak, ale mi to nie przeszkadza.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak wyglądała stara plansza.
Pamiętam starą, no.
Była dużo jaśniejsza, a ta jest faktycznie takiej jakby nocą.
Mhm. Mhm.
Wszystko jest w takich odcieniach granatu, więc wygląda dużo ładniej ta plansza i faktycznie wpływa na klimat.
Ja wysoko oceniam tematyczność, no.
No, dla mnie też jest dość klimatyczna, dla mnie bardziej ze względu na to, że jest dość duże napięcie w czasie gry.
Mhm.
Więc oczywiście oprawa i postacie, wszystko, wszystko jak najbardziej też. Natomiast y, ta tematyczność tej, tego osaczenia i ucieczki y, dużo bardziej oddziałuje na mnie względem tych właśnie zasad, czyli tego, że, że no faktycznie każdy ruch się liczy, tak?
Mhm.
Że jeden, jeden zły ruch i, i mogę przegrać. Więc jeśli chodzi o taki pojedynek umysłów i, i wyścig z czasem, to naprawdę jest to w tej grze odczuwalne, mimo że jest to dość prosta, dość abstrakcyjna gra dedukcyjna, którą rozgrywamy dwadzieścia minut, więc tutaj brawo, że po tylu latach projekt pana Bruno Catali i Ludovica Mublanka chyba <laughs> dalej się utrzymuje i, i jest jary.
Mhm. Jeszcze można sobie włączyć jakąś muzykę do tego i jest super.
O, jak najbardziej. I będzie idealnie wtedy. No, więc y, tematyczność plus.
Mhm.
Plusik.
Tak.
Interakcja. No interakcja.
No.
Ja, <laughs> oczywiście, że interakcja, bo jest to pojedynek dedukcyjny, więc interakcja to jest faktycznie ca- cały czas w jakiś sposób y, wchodzimy ze sobą w interakcję, bo przesuwamy tymi samymi pionkami na planszy wszyscy, więc interakcja jest jak najbardziej wysoka.
Trudno, żeby jej nie było tutaj. <laughs> No. Mhm.
Jest to gra dedykowana tylko dwóm osobom, więc no, no trudno tutaj stwierdzić, żeby żeby nie była to gra z wysoką interakcją.
Mhm. Mhm. Trzeba obserwować ciągle przeciwnika, w który punkt planszy patrzy.
Zdecydowanie i też po...
<laughs>
trzeba też troszkę twarzą grać. Jak widzimy, że ktoś nam podbiera kartę, którą chcieliśmy zabrać, to nie można stroić min, tylko zachować kamienną twarz.
Tak. O nie! O nie!
Mhm, okej, wziąłeś mojego mister Jacka, który właśnie chciałem uciec.
Mhm.
Fajnie, muszę przemyśleć mój ruch na nowo.
Aha.
Więc zdecydowanie y, gra jest nie tylko na stole, ale też nad stołem. Jak w wielu grach dedukcyjnych trzeba jednak troszkę pokerowej rozgrywki tutaj zastosować.
Mhm.
I to jest cały czas bardzo aktualne i cały czas na plus. Co do skalowania, no trudno tutaj mówić o skalowaniu, więc praktycznie można by ten, ten punkt w naszej recenzji pominąć, ponieważ jest to gra wyłącznie dla dwóch osób.
Mhm. Pominąć teraz. Mhm.
No nie zagramy w mister Jacka w innym składzie i to może być minus dla, dla ewentualnych nabywców, że jest to gra tylko dwuosobowa, nie zagramy jak przyjdą znajomi, no ale raczej kupując taką grę, która też nie jest specjalnie jakoś kosztowna, no to chyba jesteśmy świadomi tego, że kupujemy produkt dwuosobowy, więc tutaj no trudno nazwać to minusem.
Mhm.
Jest to cecha gry i tyle. Co do regrywalności, no tutaj yy, tu jest sprawa dość yy, no, trudna, tak? Bo gdy będziemy katować mister Jacka non-stop, to się nam znudzi.
Mhm. No właśnie. To zależy, z jaką intensywnością wracamy do tej gry.
Dokładnie, bo tutaj mamy tylko osiem postaci. Te osiem postaci zawsze bierze udział w rozgrywce.
Mhm.
Oczywiście ono będzie losowane, tak? No, na, w każdej rozgrywce będą inaczej te postacie wchodziły, tam, bo raz te, raz te, raz te, raz te. In, z inną, powiedziałbym, częstotliwością będą się pojawiać dane postacie w innej kolejności i to może też wpłynąć trochę na rozgrywkę.
Mhm.
Inna postać może się wylosować Jackowi jako te jego alter ego, którym musi uciec.
Mhm.
Natomiast sama rozgrywka będzie taka sama raczej, tak? Czyli to będzie ten sam mechanizm prób ucieczki po tej samej planszy.
Mhm.
Plansza nie jest zmienna, nie ma tam żadnych specjalnych e, układów, jakichś e, elementów na planszy, które by tą regrywalność troszkę bardziej podbudowały, więc goły mister Jack, gdybyśmy go katowali dzień w dzień, to się nam no, znudzi, no po kilkudziesięciu rozgrywkach myślę będzie już raczej wypalonym tytułem dla nas.
Mhm. To się znudzi. Mhm.
Natomiast jako taki przerywnik do zagrania, nie wiem, raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, to bardzo, bardzo fajnie się sprawdza, w szczególności w zestawieniu ze swoją ceną, bo też nie jest grą jakoś bardzo, bardzo drogą, a wykonany jest bardzo ładnie, więc tutaj myślę, że yy, sam mister Jack jest w porządku, tak?
No, to jak najbardziej. Mhm.
Jeśli chodzi nie, ani plus, ani minus, jeśli chodzi o regrywalność, to jest ona w porządku jak na temat. Natomiast pamiętajmy, że jest dodatek do mister Jacka, o którym też musimy tutaj wspomnieć i chyba ten etap recenzji będzie najlepszym, żeby o dodatku powiedzieć, bo dodatek jest dość prostym w założeniu dodatkiem.
Mhm.
Nazywa się po prostu dodatek, <laughs> więc też nie jest tutaj żadnej finezji nie ma.
Wprowadza nowe postacie.
mister Jack Extension, tak, wprowadza sześć nowych grywalnych postaci oraz wariant przygotowania rozgrywki nieco inny niż w zasadach podstawowych.
Mhm.
Ponieważ jeżeli chcemy zagrać z dodatkiem, musimy wybrać cztery postacie, które muszą się pojawić. To są cztery postacie z gry podstawowej. Jest to Sherlock Holmes, jest to osoba odpowiedzialna za zapalanie latarni, jest to reporter, który otwiera studzienki kanalizacyjne oraz osoba, która przestawia blokady. Czyli to są wszystkie cztery postacie, które mają duży wpływ na rozgrywkę, ponieważ przestawiają na przykład elementy na planszy.
Mhm.
I do tych czterech postaci z gry podstawowej draftujemy sobie kolejne cztery z pozostałych, czyli z tych pozostałych czterech z podstawki i sześciu z gry yy, z dodatku, tak?
Mhm. Z dodatku.
Tasujemy i rozdajemy każdemu z graczy po pięć kart i oni wybierają z tamtych pięciu kart dodatkowe postacie. Czyli po dwie każdy wybiera. Detektyw dwie i Jack dwie.
Mhm.
I następnie w formie draftu, czyli znowu potasowanych postaci, układamy te postacie wedle uznania na planszy.
Tasujemy. Mhm.
W takim układzie jeden ty, dwa ja i tak dalej.
Mhm.
Podobnie jak w rozgrywaniu rozgrywki. I w ten sposób gra staje się bardziej regrywalna, ponieważ sami sobie tworzymy pewne układy postaci, te zdolności będą się troszkę inaczej zazębiać, postacie będą inaczej ułożone i tutaj już widać, że ta regrywalność wzrasta, a trzeba dodać, że ten dodatek nie jest bardzo drogi, bo kosztuje około trzydzieści złotych, więc nie jest to jakiś tam wielki koszt, więc jeżeli ktoś jest fanem Jacka, to na pewno te trzydzieści złotych wyda, żeby, żeby sobie tą regrywalność geometrycznie podnieść praktycznie, jeśli chodzi o, o zabawę, bo te postacie z dodatku mają no, te zdolności troszkę bardziej finezyjne, troszkę więcej mieszają na planszy te zdolności nowych postaci, więc zdecydowanie taki dodatek, jeżeli nam się mister Jack spodoba, jest wart uwagi i na pewno nam mocno boostuje rozgrywkę i tą regrywalność mister Jacka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tutaj dajemy taki plusik, ale z jakby z, z wskazaniem na dodatek bardziej, tak, że, że, że jako pełna, roz-, pełna gra, tak, po zakupieniu dodatku Jack się staje takim grą z wariantem, tak, z większym, większym polem do popisu.
Wskazaniem na dodatek. Mhm.
Więc regrywalność jak najbardziej ok, myślę. Co do wykonania, sporo już o tym mówiliśmy wcześniej. Wykonanie nowej edycji Jacka jest bardzo ładne. Jeśli chodzi o tą grafikę, taka grafika komiksowa zarówno w grach komputerowych, jak i planszowych, ona się specjalnie nie starzeje.
Mhm. Tak. Jak w jakiejś e, przygotówce trochę. Point and click.
Tak, tak, tak. Troszkę, to, troszkę tak sprawia wrażenie właśnie takiej przygodówki Daedalic Entertainment, troszkę coś w tym stylu.
<laughs> Mhm. Mhm, coś w tym stylu.
E, grafiki na kartach są bardzo ładne, pionki są drewniane, więc się nie zniszczą. Karty są grube. Tutaj akurat jeśli chodzi o karty, może tych kart, które tasujemy i wybieramy, bym nie, nie koszulkował, natomiast karty alibi warto sobie zakoszulkować. Mimo że są grube, one się mieszczą do koszulek typu Magnum chyba, typu mm, dla Siedmiu Cudów Świata.
Mhm.
Jeżeli szukacie koszulek, to to są te same, które mieszczą się karty Siedmiu Cudów, chodzą idealnie na styk, no i się wam nie zniszczą, a to jest dość ważne, żeby karty alibi się nie zniszczyły.
Mhm. Mhm.
Bo jak są znaczone, to niestety widać, yy, można zapamiętać, jaka to jest karta leży przed nami zakryta, więc wiemy, kto jest Jackiem, kto nie jest Jackiem.
Kto jest Jackiem, tak.
Więc tutaj jest to ważne, żeby albo losować z woreczka i ukrywać tą kartę gdzieś pod pod czymś, żeby jej nie widać, jak się nam zniszczą, albo po prostu kupić sobie koszulki do siedmiu cudów, tam dosłownie kilka tych koszulek jest potrzebnych, więc nie jest to na pewno duży koszt.
Mhm.
No, więc wykonanie jak najbardziej na plus. Ta plansza może taka troszkę jeszcze jest archaiczna, bo heksy są tak zaznaczone dość topornie na niej, ale znowu sama oprawa planszy wygląda całkiem ładnie, została poprawiona, więc myślę, że jest to dobry kompromis na rzecz czytelności, tak?
Mhm.
Bo jest bardzo ważne, żeby ta plansza była po prostu czytelna.
Mhm.
Gdyby, gdybyśmy tam napaćkali jakiś super grafik, to mogło być nieczytelne.
No, ja tak na te heksy nawet nie zwróciłam uwagi szczególnej.
No, chodzi o ten podział tych linii takich białych na planszy, troszkę to tak się razi dzisiaj już przy tak, tak pięknych, współczesnych planszówkach, ale to jest taki, naprawdę, to jest takie narzekanie już po prostu, tak, tak, naprawdę nie ma, nie ma się co tym sugerować, szczególnie, że to po prostu dobrze się sprawia w kategoriach rozgrywki samej, więc jest okej.
No. Mhm. Drobnica. Bo trzeba na coś. Mhm.
Jeszcze przy okazji, jak już o planszy mówimy, mieliśmy wspomnieć o tym, że jest to edycja już kolejna, tak, Jacka.
Mhm.
I jest to edycja nie tylko poprawiona w kwestii graficznej, ale też ze zmienioną planszą. Wczoraj jeszcze sobie rozkładaliśmy, bo mamy jeszcze starą edycję Jacka aktualnie, więc mieliśmy okazję sobie obie plansze rozłożyć na stole i porównać. I faktycznie jest to tam pomieszane.
Mhm.
Gdzie indziej są budynki, gdzie indziej są latarnie, gdzie indziej są studzienki kanalizacyjne. Szczególnie te studzienki zostały przybliżone troszeczkę do, do wyjść. Więc jakby ta taktyka na ucieczkę przez studzienkę jest troszkę łatwiejsza, bo w mniejszej liczbie miejsc zatrzymujemy się przed samym wyjściem, tak? Niektóre są tak ustawione studzienki, że można już ze studzienki bezpośrednio czmychnąć za, za dzielnicę, tak?
Mhm. Bardzo blisko. Mhm.
Więc tutaj widać, że starano się jakoś tak ułożyć tą planszę, żeby jednak Jack miał też trochę więcej szans niż wcześniej, bo wcześniej delikatnie, tak jak mówiliśmy, ten stosunek zwycięstw był względem detektywa wyższy.
Mhm. Mhm.
Jackowi było trudniej albo dotrwać do końca, albo uciec z dzielnicy. Teraz chyba troszkę udało się to autorom zmienić. Z tego, co czytaliśmy sobie też na B G G, no bo no nie jesteśmy w stanie na podstawie naszych kilkunastu rozgrywek w nową edycję stwierdzić, żeby e, jakoś było coś zachwiane w jedną lub drugą stronę, bo jest to za mała próba.
Mhm.
Natomiast na B G G aktualnie widzieliśmy, że stosunek jest czterdzieści dziewięć procent do pięćdziesiąt jeden procent z tych ludzi, którzy sobie te rzeczy notują, więc myślę, że wysiłek, który, który podjęli, się udał i mniej więcej ten balans jest zachowany w rozgrywce.
Mhm.
Ale tak jak mówimy, warto jest każdą partię zawsze rozgrywać sobie podwójnie, czyli po prostu raz ty detektywem, a raz ty Jackiem.
Raz z Jackiem, raz... Mhm. Tak jak ostatnio też.
No, więc myślę, że jest, że jest ok. Ta nowa edycja Prezentuje się zarówno od strony tematu, jak i, jak i zasad jak najbardziej w porządku i mimo upływu lat sprawdza się po prostu.
Sprawdza. Mhm. Dokładnie.
No to teraz tak może słowem podsumowania, bo zaraz się okaże, że recenzja jest dłuższa niż rozgrywka w Jacka. <laughs> To jest możliwe.
Jest to możliwe. Mhm.
Podsumujmy sobie takie mocne i słabe strony i podajmy naszą B G G ocenę. Najpierw, co Ci się tak naprawdę bardzo podoba w Jacku?
Mhm.
Co, co Ci przychodzi na myśl w momencie, kiedy myślisz o, o, o Jacku w kwestii mocnej strony?
No to na pewno tematyka.
Czyli detektywistyczny klimat.
Detektywistyczny klimat, gra na dwie osoby, na co my zawsze zwracamy uwagę, żeby gra była dobra na dwie osoby.
Tak.
I właśnie ta interakcja, że jest bardzo wysoka i cały czas, tak, cały czas musimy się obserwować nawzajem, patrzeć, co robimy na planszy, ale nie tylko na planszy, ale też patrzymy na twarz przeciwnika.
Czyli napięcie nad planszy jest. Mm, czy gdzieś tam ktoś nie mrugnął? Tak. Czyli jest, jest jak najbardziej taka, taka napięta pokerowa atmosfera, więc to jest bardzo fajne, bo trudno, żeby w grze detektywistycznej nie było e, napiętej atmosfery.
Mhm. Mhm.
To wtedy coś by nie działało.
I plus jeszcze właściwie za to, że są to y, proste zasady, możemy tak, każdemu wytłumaczyć, czy usiąść wieczorem, żeby sobie rozegrać taką grę na luzie, albo jako przerywnik podczas cięższych rozgrywek w jakiejś grubsze gry, tak.
Każdemu je wytłumaczyć. Dla początkujących się jak najbardziej nada.
Albo, nie wiem, gramy w jakiegoś molocha, tak, i potem, o, zagrajmy w coś fajnego i prostszego, to wyciągnijmy mister Jacka.
Prostszego, tak.
No i to się sprawdza.
No, mister Jack jest jak najbardziej jako taki przerywnik do zagrania.
Mhm.
Ja myślę, że się zgadzam, tak? Nie wiem, czy coś jestem w stanie jeszcze dodać tutaj do tych e, mocnych stron mister Jacka.
No a jakie słabe?
A słabe, czy ja wiem, czy tu jakieś, no cechą mister Jacka będzie na pewno to, że jest dla dwóch osób.
Mhm.
Nie, nie, nie stwierdzę, że jest to jakaś jego wielki feler, bo trudno byłoby tutaj montować jakieś zasady wieloosobowe, natomiast no, jest to cecha, tak? Czyli jest to ograniczone jakby audytorium <laughs> tej gry, jak najbardziej.
Mhm.
Ta oprawa może jako taki niewielki minusik, że można było troszkę jeszcze nad planszą popracować, ale bardzo malutki, bo to, to, to jest tak, taki tyci, tyci, ale minus.
Mhm. Tyci.
<laughs> I no, nie reklamuj tutaj tych nędznych wafli z kina, bo tego się słuchać nie da.
Tyci, ale dzielny.
No. I co jeszcze możemy powiedzieć do minusów? No myślę, że może taka prostota rozgrywki, tak? To nie jest gra, która yy, po iluś tam rozgrywkach by nas na kolana powalała, tak?
Mhm.
To jest bardzo przyjemna, bardzo solidna, dobrze zaprojektowana gra, która cały czas się trzyma, tak? Która nie, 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 jakby nie, nie, nie spadła w naszych oczach, ale też nie wzrosła, tak?
Mhm.
Cały czas trzyma się na tym solidnym poziomie, który bardzo się nam podoba, ale nigdy raczej nie będziemy uważać, że jest to szczyt designu planszówkowego, mimo że jest to naprawdę bardzo elegancka i dobrze zaprojektowana gra.
No. No nie.
Więc w słabych stronach jako takich trudno jest chwycić tą, tą słabość mister Jacka. Może po prostu to, że nie jest to gra, która gdzieś tam rzuca na kolana. Tak, jest to po prostu taka bardzo przyjemna rozgrywka na dwadzieścia minut.
Mhm.
Mimo wszystko jednak oceniamy Jacka wysoko, bo dla mnie to jest takie solidne osiem, a dodatek może nawet plusika potrafi dorzucić do tego, do tego zestawu.
Wysoko. osiem plus. Mhm.
Cały czas w niego gramy. W naszej kolekcji jest odkąd pamiętam, <laughs> bo zawsze jakaś edycja mister Jacka była.
Mhm.
Trzeba pamiętać, że jest też edycja mister Jack w Nowym Jorku i jest też edycja mister Jack Pocket, czyli kieszonkowa.
Mhm, też.
Może jeżeli Rebel jakieś wznowienia wyda, to, to i o tych edycjach coś kiedyś opowiemy więcej. mister Jack w Nowym Jorku jest jeszcze bardziej regrywalny, bo tam się zmienia plansza, są elementy stałe na, plan- stałe na planszy oraz takie, które się przekłada, więc jest też ciekawie bardzo.
Mhm. Mhm.
No, zobaczymy, może, może i ta edycja się doczeka wznowienia i wtedy będziemy mogli zrobić przegląd całej serii, ale to już pewnie w normalnym podcaście wrócimy wtedy do przeglądu serii mister Jack, jeżeli się takie pojawi.
Raczej tak, no. Mhm.
A na ten moment dla mnie, tak jak mówiłem, mister Jack osiem z plusikiem jako dodatek. Cenowo wychodzi też bardzo korzystnie, bo podstawka to jest około sześćdziesięciu paru złotych, a dodatek około trzydziestu, więc tak, pełną grę, no pełną, nie mówmy, że pełną, bo, <laughs> bo wyjdzie, że podstawka jest okrojona, ale nie.
W sumie ze stówkę możemy mieć pełną wersję. No, ale taką deluxe, o.
Tak, taką dużą jakby już deluxe, tak, można powiedzieć, że z dodatkiem, jeżeli nam zabraknie e, jakby przyjemności w graniu podstawką, to za trzy dychy można sobie dorzucić drugie tyle zabawy.
Mhm.
No, więc mister Jack jak najbardziej na plus dla nas, zostaje w kolekcji nowa edycja, starszą gdzieś spróbujemy przehandlować, <laughs> może się uda, <laughs> może ktoś kupi, a nowa edycja jak najbardziej zostaje na półce i z przyjemnością będziemy do niej wracać, polecać, pożyczać i cieszyć się dedukcją w tym takim, powiedziałbym, basic poziomie, tak, podstawowym.
Mhm.
Dedukcja na poziomie podstawowym. To co?
Dla początkujących.
To tyle. Dedukcja na początkujących. Tyle o mister Jacku?
Tyle. Mhm.
Jeszcze jakieś?
Myślę, że wszystko powiedzieliśmy.
Myślę, że tak. Myślę, że przesadziliśmy znowu, jak na taką niewielką grę, ale to nic, tak już mamy.
Mhm.
Jeżeli chcecie więcej przesadzonych recenzji, to zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału na YouTube, <laughs> do zaglądania na Facebooka, gdzie czasami dzielimy się takimi informacjami, newsami, o których nie zawsze mówimy w podcastach.
Mhm.
No i tyle. Do usłyszenia w kolejnej recenzji, podcaście.
I tyle.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Pa!